Witajcie, z tej strony Baronski, kanał OnlyGames kropka p l. Witam Was w drugiej części poradnika kolekcjonera na moim kanale. Tym razem materiał poświęcony znowu Sedze Mega Drive, tak jak w pierwszej części. Natomiast tym razem poświęcimy go grom na Segę Mega Drive. W pierwszej części, która wylądowała w dniu wczorajszym na moim kanale, mogliście posłuchać o części sprzętowej, a więc dowiedzieć się kilku przydatnych informacji na temat modelów konsoli Sega Mega Drive, dowiedzieć się, dlaczego uważam, że to właśnie ten model jest lepszy niż model drugi, który był produkowany również przez Segę, no i dowiedzieć się co nieco na temat okablowania. Myślę, że były to przydatne informacje, natomiast w tej części chcę się z Wami podzielić kilkoma przydatnymi informacjami na temat gier na Sega Mega Drive, a konkretnie chcę Wam pokazać kilka e, szczegółów na temat tego, jak odróżniać pirackie wersje gier od oryginalnych wersji. Tak się składa, że Sega Mega Drive niestety jest zalewana przez pirackie wersje, zresztą działo się tak już od lat. Natomiast zwłaszcza w tej chwili, kiedy coraz trudniej jest znaleźć oryginały w dobrych cenach, pojawiają się pirackie wersje i to nie tylko na naszych polskich aukcjach internetowych, ale także na światowych, to znaczy na eBayu można się również natknąć na wiele pirackich wersji i często nawet sobie z tego nie zdawać sprawy. Zatem myślę, że taki materiał okaże się przydatny dla każdego kolekcjonera oraz dla osób, które zaczynają swoją przygodę z Sega Mega Drive, chcą kolekcjonować gry na tę platformę. Natomiast jeszcze przed obejrzeniem obecnego materiału zachęcam Was do cofnięcia się właśnie do części pierwszej, jeśli tego nie zrobiliście, ponieważ myślę, że od niej warto zacząć. No a zakładam już w dalszej części materiału, że mają, mieliście do czynienia z częścią pierwszą mojego poradnika kolekcjonera, zatem po obejrzeniu wróćcie sobie i zaczynamy. Gry na Sega Mega Drive ukazywały się w trzech wersjach. Trzy mieliśmy wersje pudełek, którymi warto się zainteresować. No i tutaj pokażę Wam pierwszą wersję. Mamy tutaj do czynienia z pierwszym rzutem gier na Sega Mega Drive. No i jakie są charakterystyczne elementy tego pudełka? Oczywiście jest to oryginalna wersja, prawda? Mamy tutaj logo Segi Mega Drive, mamy obrazek gry, mamy też logo gry, a na dole informację for use with the Sega Mega Drive Video Entertainment System, no i logo firmy Sega. No i mamy tutaj charakterystyczną kratkę, nie wiem, czy to zobaczycie, może Wam pokażę bardziej z bliska. Mamy charakterystyczną kratkę, no i jest to tak zwany pierwszy rzut kartridżów, które Sega czy też inne firmy wrzucały na rynek. No i zobaczcie jeszcze, jak kartridż prezentuje się z tyłu. Jest to coś takiego. Na górze również logo Segi Mega Drive. Później mamy logo gry, informacja o liczbie graczy, która jest tutaj dostępna. Mamy równo ułożone screeny z gry, również równo ułożone kolumny z tekstem, no i całość jest w tle tej kratki całej. Jak sami widzicie, tutaj z boku jeszcze jak prezentuje się gra. Generalnie tak prezentował się pierwszy rzut kartridżów dla Segi Mega Drive.
I jeszcze może krótka prezentacja tego, jak prezentuje się cartridge. Zobaczycie sobie, tak prezentuje się cartridge pierwszy, pierwszego rzutu do Segi Mega Drive. Jak sami widzicie, logo Segi Mega Drive, na dole charakterystyczna kratka, no i mamy obrazek przedstawiający grę, a tutaj na górnej części logo gry. Zwracajcie na to uwagę, bo tak właśnie prezentuje się pierwszy wypust gier na Sega Mega Drive. Mam ze sobą drugą wersję oryginalnej gry do Segi Mega Drive. Jest to tak zwany drugi wypust, czyli drugie wersje pudełek, które Sega czy też inne firmy produkowały. Jak sami widzicie, przód pudełka jest nieco inny niż przed chwilą, mianowicie znikła ta charakterystyczna kratka. Mamy bardzo duże, bardzo duży obrazek przedstawiający nam grę. Na górze oczywiście oryginalne logo Sega Mega Drive, no i niżej podpis z logiem gry. Bardzo często też na dole producenci, tutaj akurat Disney i Virgin, umieszczali swoje logosy, więc również znajdowały się tutaj. Generalnie tego typu pudełka myślę, że najtrudniej rozróżnić właśnie od tych spiraconych. Natomiast na, już na pierwszy rzut oka widać, że to pudełko jest wykonane z gustem i po prostu jest wysokiej jakości. Natomiast te pudełka podrobione najczęściej po prostu na pierwszy rzut oka widać, że jakieś logosy się nie pokrywają albo że coś wystaje. Generalnie na pierwszy rzut oka widać, że coś jest nie tak. No i mamy tył pudełka. Tutaj akurat tył, tyły się różnią w tym drugim rzucie pudełek. Mianowicie tutaj mamy pudełko dość zbliżone do tego, co Wam prezentowałem przed chwilą. Natomiast często zdarza się, że prezentuje się to nieco inaczej. Często zdarza się, że screeny są nie tylko po tej stronie, ale też po tej, a w środku znajduje się tekst. Ale na to, na co powinniście zwrócić uwagę, to to, żeby zawsze znajdowało się na tyle logo Sega Mega Drive. Najczęściej jest również informacja o liczbie graczy, logo gry, no i kod kreskowy to obowiązkowo musi się znaleźć także, e, także z tyłu pudełka. No i zaprezentuję Wam jeszcze, jak prezentuje się sam cartridge. Tutaj akurat jest cartridge bardzo zbliżony też do tego, co przed chwilą Wam prezentowałem. Mianowicie mamy do czynienia z charakterystyczną kratką na dole logo firmy Sega. Generalnie jeśli chodzi o cartridge, powinniście zwrócić uwagę, że nawet jeśli nie prezentują się one bardzo podobnie do tego, co Wam pokazuję, to zwrócić uwagę na to, żeby obrazek nie wystawał na górną część kartridża. Tutaj, jak sami widzicie, mamy obrazek przedstawiający nam grę, ale z tyłu jest, od góry widzimy logo gry i nic nie nachodzi na siebie. Natomiast często w pirackich kartridżach mamy do czynienia z czymś takim, że ten obrazek nachodzi jeszcze na górę i jest to po prostu od razu widać, że jest to partacka robota i tak naprawdę bardzo łatwo odróżnić jest taki kartridż od wersji oryginalnej. No i na koniec pokażę Wam trzecią wersję pudełka z grą do Segi Mega Drive. Mamy tak zwany trzeci rzut. Jest to, jak sami widzicie, nieco zmieniona aranżacja wszystkiego, co się znajduje z przodu, zresztą z tyłu pudełka też. Cechy charakterystyczne to między innymi to, że mamy na dole logo firmy Sega, tutaj cała ramka niebieska, Mega Drive z boku. No i tutaj mamy dość duży obrazek pokazujący nam, z czym mamy, z jaką grą mamy do czynienia. Gdzieś najczęściej znajduje się również logo producenta. Tutaj na przykład mamy Disneya. No generalnie myślę, że pudełko jest dość łatwe do rozszyfrowania ze względu na to, że gdzieś znajdują się producenci, gdzieś znajdują się logosy Sega lub Sega Mega Drive. Z boku prezentuje się to tak. No i z tyłu jeszcze Wam pokażę również cechy charakterystyczne. To ta niebieska obramówka. Znowu mamy Sega Mega Drive. Tutaj mamy liczbę graczy, gdzieś z-, niżej powinno być logo gry. No i jak sami widzicie tutaj, jeśli chodzi o kolorystykę, to bywa z tym różnie, natomiast powinniście zwrócić uwagę na to, żeby całość prezentowała się schludnie, żeby na dole były kategorie wiekowe, no i kod, y, kreskowy też najczęściej jest oznaką tego, że jest to kartridż, y, czy też pudełko z kartridżem oryginalne. No i na koniec Wam jeszcze pokażę, jak prezentuje się kartridż. Tutaj, szczerze mówiąc, y, mamy do czynienia mm, tak naprawdę z dużą dowolnością, jeśli chodzi o producentów. Zobaczcie sobie, jak prezentuje się kartridż do tej gry, którą chcę Wam pokazać. Sami widzicie, cecha charakterystyczna to ten niebieski pasek na dole, natomiast tutaj niestety producenci wyprawiali tak naprawdę co chcieli i szczerze mówiąc te kartridże są najtrudniejsze do rozróżnienia, jeśli chodzi o pirackie wersje, które również są dostępne na aukcjach internetowych. Tutaj trzeba zwrócić uwagę między innymi na to, czy z tyłu znajduje się oryginalne logo firmy Sega. Tutaj czasami też znajduje się logo innego producenta, który aktualnie wyprodukował, który aktualnie odpowiada za daną grę. Natomiast myślę, że ten kartridż właśnie jest najtrudniejszy do odróżnienia. No pamiętajcie, że cecha charakterystyczna to dolna część na niebiesko, logo oryginalne firmy, firmy Sega Mega Drive. Gdzieś przeważnie znajduje się również logo producenta lub też wydawcy. No i mamy logo gry. Tak jak mówiłem, całość musi prezentować się schludnie, nie musi, nie możemy mieć wrażenia, że na przykład obrazek cały czas przechodzi nam jeszcze na górną część kartridża, tak jak wcześniej Wam mówiłem, że to się zdarza. Zatem miejcie się na baczności, a na koniec pokażę Wam jeszcze, jak mogą prezentować się właśnie te pirackie wersje gier na Sega Mega Drive. No i zobaczcie, jak to się prezentuje, żeby po prostu ustrzec się przed po prostu nietrafionymi zakupami. Gdzieś z boku będę pokazywał Wam, jak prezentują się nieoryginalne wersje pudełek czy też kartridżów z grami na Sega Mega Drive. Zwróćcie uwagę, że one już na pierwszy rzut oka najczęściej wyglądają niechlujnie. Mamy do czynienia z pudełkami, gdzie nie ma oficjalnych logosów firmy Sega czy też Mega Drive, nie ma oficjalnych logotypów producentów czy wydawców. Najczęściej też logo gry jest w jakimś stopniu rozciągnięte. Wszystko to wygląda tak, jakby zostało ściągnięte z niskiej jakości pliku w internecie. Oczywiście nie zawsze tak się odbywa, natomiast myślę, że pudełka najprościej jest rozpoznać w tym przypadku, bo nie mają one wielu charakterystycznych elementów, które Wam pokazałem wcześniej. Natomiast jeśli jeszcze chodzi o kartridże, to zwróćcie uwagę, że najczęściej obrazek jest tak rozciągnięty, że często logo gry ląduje gdzieś na górnej części kartridża. Z oryginalnymi wersjami nie mamy tego typu problemów, wszystko wygląda dużo lepiej, na dużo lepiej spasowane. Natomiast wersje nieoryginalne w jakimś tam stopniu są do odróżnienia i również zwróćcie uwagę na brak charakterystycznych elementów, których, po, o których mówiłem Wam wcześniej. No i na koniec jeszcze jedna uwaga. Często w nieoryginalnych kartridżach mamy do czynienia z takim charakterystycznym wcięciem po którejś stronie karta. Zwróćcie uwagę, że często mamy takie małe wcięcie, często to jest to z lewej strony kartridża. Wprawdzie nie musi to świadczyć o tym, że mamy do czynienia z nieoryginalną grą, nie zawsze tak jest, natomiast tutaj już od razu powinno Wam się zapalić żółte światło, żebyście, żeby włączyła Wam się szczególna ostrożność, żebyście przyjrzeli się innym elementom charakterystycznym. Często jest też tak, że sprzedawcy tego typu kartridżów nie chcą na przykład wysyłać dodatkowych zdjęć, które mogą rozwiać wątpliwości, czy też nie pokazują tylnej części kartridża, gdzie najczęściej na piracie nie mamy do czynienia po prostu z oficjalnymi logosami firmy Sega czy innych producentów. Tego typu zakupy spokojnie myślę, że możecie sobie darować, odłożyć, poszukać po prostu innych okazji, bo takowe co jakiś czas mimo wszystko się trafiają. No i w ten sposób dotarliśmy do końca drugiej części poradnika kolekcjonera na moim kanale, w którym dowiedzieliście się, myślę, że sporo użytecznych informacji na temat Segi Mega Drive, czyli tej maszynki, którą cały czas Wam prezentuję. W pierwszej części opowiadałem Wam sporo na temat samej konsoli, na temat okablowania, w drugiej, która właśnie dobiega końca, mogliście się sporo dowiedzieć na temat gier na Sega Mega Drive, na temat tego, jak odróżnić oryginały od pirackich wersji gier. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzach, czy taka formuła całego programu, całej serii przypada Wam do gustu. No i jeśli tak, myślę, że spokojnie możecie już zacząć proponować tematy do kolejnej, do kolejnego odcinka serii. Dajcie znać, jaką platformą mam się zająć w kolejnych odcinkach, o jakiej konsoli, czy też innego rodzaju platformie do gier chcielibyście w pierwszej kolejności posłuchać. No i myślę, że wezmę Wasze sugestie pod uwagę. Póki co bardzo dziękuję Wam za uwagę, że dotrwaliście do końca drugiego odcinka. Oczywiście, jeśli macie jakieś jeszcze pytania dotyczące Segi, kolekcjonowania na tę platformę, czy też dotyczące gier, dajcie znać w komentarzach. Myślę, że odpowiem Wam nie tylko ja, ale też również wielu innych użytkowników, którzy mają do czynienia z szesnastobitową konsolą Segi. Myślę, że to jest bardzo fajna platforma do kolekcjonowania. Oczywiście na chwilę obecną coraz trudniej jest zdobywać na nią gry, natomiast wiele pozycji jest naprawdę wartych uwagi. Ma ta konsola sporo tytułów wysokiej jakości, sporo tytułów ekskluzywnych, więc myślę, że warto się nią zainteresować i każdy kolekcjoner powinien się taką maszynką, myślę, że zainteresować. Dziękuję Wam jeszcze raz za uwagę, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia już niebawem.